Witam serdecznie, tutaj Extremum Game, zagramy sobie w Fortnite'a. Zobaczymy, co tam nowego w grze jest. Widzę, że sporo nowych zadań mamy. Mapa jako tako się nie zmieniła. Także może jakiś tutaj trzeba chyba inny jakiś tryb wybrać do tego w ogóle całkiem. Także zobaczmy te tajne służby. Czy są tutaj taki tryb jak tajne służby, bo ja nie widzę tutaj. Może trzeba jakoś użyć wyszukiwarki. Albo może to jest na zero budowania. Tak, to jest na zero budowania tajne służby. Także tylko na tym można ukończyć zadanie tajnych służb, a co trzeba, to nawiązać połączenie w zero budowania. No, sama nazwa wskazuje. Dobra, to tutaj sobie nawiążemy to i wykonamy te kilka zadań. W sumie tu jest bliżej po drodze, także w tym schronieniu postaram się wykonać te zadanie.
Zdajesz się nadawać do naszej superelitarnej jednostki bojowej. Tajnych służb. Ale przed werbunkiem musimy ocenić twoje umiejętności taktyczne. Wyeliminuj przeciwnika. Będę patrzeć.
I trzeba wyeliminować 10 przeciwników. No to jest dosyć trudne, powiem szczerze. 10 przeciwników wyeliminować, no to trzeba kilka razy zagrać. Trzeba znaleźć graczy i ich załatwić po prostu. To trzeba by było załatwić sobie jakąś lepszą broń. No dopiero jeden załatwiony i to ledwo, ledwo. Jeszcze 9 graczy, to nie będzie łatwe. W jednym meczu tyle chyba jeszcze nie udało mi się zabić graczy 10. Nie wiem, kto to do mnie strzelał. Tu jest gracz. Ajajaj, nie wyszło. No i co, no tutaj jest zadanie takie dosyć proste, można powiedzieć, bo po prostu trzeba grać i zabijać graczy. Także to się samo będzie robić mi. Czołg. Gdzie można znaleźć czołg? Może na wykrzywionych wieżach zobaczymy, czy będzie czołg. A może te ryby połowię. No tutaj akurat na słodkim skrzyżowaniu nie ma czołgu. Także to spory trochę problem.
Trzeba poszukać, może na tych wykrzywionych wieżach będzie czołg. Strzelę się tam dalej. Tutaj znajdziemy czołg, czy nie znajdziemy? Zobaczmy. Nie widzę nigdzie czołgu. Nie wiem, czy te czołgi są nadal, czy ich nie ma. To raczej powinny być, ale... O, jest czołg, teraz trzeba się tam do tego czołgu dostać, także zobaczymy, czy mi to wyjdzie, bo tam są chyba wrogowie w tym czołgu. Tutaj trzeba go uszkodzić, czy coś. Trzeba by było zmienić miejsce. Dobra, to chyba jest zrobione, czy jeszcze nie? To jest w tych etapowych. Uszkodź czołg. Nie chcę wejść do tego czołgu. Może to mam podnieść? Kto tu do mnie strzela? Ten hop do mnie strzela. Trzeba go załatwić. Bo zginę. No i znowu ktoś po prawej strzela, także jestem w czarnej. Trzeba uciekać. To się dla mnie źle skończy. Tam były te pancerze i znowu muszę uciekać. No i nie uciekłem, nie zdążyłem. No ja, kosmita. Patrzcie, kosmitę znalazłem. Trzeba jeszcze raz na te wykrzywione wieże polecieć. I ten czołg zrekwirować, zniszczyć, o ile się uda. Chyba że jeszcze w innym miejscu znajdziemy czołg. Coś mi się wydaje, że kamieniste kino był też czołg, także zobaczymy. Tak, czołg już widzę, tylko nie wiem, tam byli chyba wrogowie. A może w tym czołgu nie będzie wrogów? No i szybko zginąłem. Jak to mówiłem, 3 razy sztuka to była ostatnia rozgrywka. Także myślę, że to tyle na dzisiaj. Trzymajcie się ciepło, cześć.